Siemanko, witam was w pierwszym filmie i przy okazji pierwszym unboxingu na kanale. Najprawdopodobniej jest to pierwszy film i od razu mówię, że jakość, po pierwsze, jakość tego filmu nie będzie zawrotna, ale no staram się załatwić lepszy aparat. No, nagrywałem już kiedyś na YouTube, ale film usunąłem, bo stwierdziłem, że były złe. Dobra, to zrobię film informacyjny kiedyś, bez pitolenia. Do unboxingu. Keyboard Dossier. Paczka. Ale dlaczego w takim razie nagrywam ten unboxing? Jeśli normalnie będę chciał nagrywać, jak załatwię lepszy sprzęt, ponieważ przyszła do mnie rzecz, na którą bardzo długo czekałem, bardzo się jej nie mogłem doczekać, no i wreszcie ta rzecz jest. I jest u mnie i mogłem... No, doczekałem się. O, aha, to trzeba obrócić. I jest to książka Piotra Brutusa Wagnera pod tytułem Nóż kompan na całe życie. Nawet mi pasuje mój sznureczek. Ohoho. O, no, no zadowolony jest. No nie powiem. O, paragon. U, to Brutus daje paragony. Uuu. I jest dla mnie dedykacja. No świetnie, świetnie. No bardzo dziękuję. <clears throat> Dobrze. Tutaj ładne logo Brutusa. Nie jestem w stanie, musiałbym aparat odsunąć. Oto zwłoka grozi zwłokami. O, I uwaga. O, wszystko tutaj mamy opisane, jeżeli chodzi o noże i tematy nożopodobne. O, podkładki z brązu, podkładki z fosforobrązu widzę chyba. Blokady. Te rysunki to Brutus je sam rysował, sam je projektował. To też kunszcik widać moim zdaniem. Uuu. Victorinox ma swoją osobną część. Aha, tutaj ogólnie marki są napisane. Opinel osiem, Benchmade dziewięćset czterdzieści. Uuu, Zero to jest ten chyba projektu Hinderera, tak wygląda. R K T, Colsil, Sanrenmu, Bak, S O G. O, Randall's, Randall's Training Adventure. Uuu. No fajnie, fajnie. O! Właśnie, tego szukałem. No nie jest to skala <laughs> jeden do jeden, ale jest to może dwa do jeden. No i mój ma inny kolorek, sobie wybrałem. O! To jest chyba jeden z Kaiserów, który mi się najbardziej podoba. To jest Kaiser Gemini. Yy, jeszcze on się nazywa Sheepdog. Jest bardzo fajny. No świetna książka. O, tu jest, są zdjęcia robione przez Brutusa. Nawet nie wiem, czy to nie było miniaturka e, filmu Brutusa o tam jego piątce noży. O, Piotr Brutus Wagner. Faktycznie bardzo fajny jest ten papier taki. Myślałem, że będzie bardziej śliski. Bardziej śliski? Śliższy? Nie, bardziej śliski. U, Extreme Ratio. A K C. Tej firmy nie znałem, może poznam. Kto wie. Fajny sprężynowiec. Na pewno przeczytam tę książkę. Najprawdopodobniej zacznę ją jeszcze dzisiaj czytać. Pomimo iż jest późno, wróciłem właśnie z Yy. No, z wyjazdu, tak. Położyłem tutaj całkiem losowe noże, takie które miałem ręką. O, to jest fajny nóż. Jeden z moich pierwszych, lepszych folderów. To jest K-Bar Caron. To mój aktualny Edec. K-Bar Dozier. No. Kurde. Tak się nie mogłem doczekać tej książki. Wreszcie doszła. Czy tak szybko. Książka ta dołącza więc do mojego zbioru literatury branżowej. Tak, branżowej. No, mam już kilka książek, choć y, mam nadzieję, że moja kolekcja książek i nie tylko książek, nie, będzie się dalej powiększać. No, to byłoby na tyle. Pewnie będą się pojawiały jeszcze jakieś filmy na kanale. Czy ogólnie na pewno, ale... Znaczy ogólnie na pewno, ale no. Nie w najbliższym czasie. Uff, wreszcie doszła moja książka. Dobrze, to byłoby na tyle. Ja was zapraszam do łapki w górę, no i do subskrypcji, bo warto, filmy będą wychodziły raz na rok. No więc... Nie no, jak dorwę lepszy aparat, to... No to wtedy częściej. Więc trzymajcie się. Siemanko, no i cześć, że tak pozwolę sobie nawiązać do klasyka. U, też nawet pasuje. Cześć!